Dzisiaj jesteśmy w Forcie Siódmym w Poznaniu. Niestety nowoczesność też trochę zawitała. Zrobimy sobie takie ujęcie pierwsze. Ten fort jest po renowacji i wygląda teraz bardzo fajnie. Ale zwracamy uwagę, tu była wartownia, na ten napis. To jest pierwszy obóz koncentracyjny czynny od początku października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Miejsce kaźni dziesiątków tysięcy Polaków, głównie mieszkańców Wielkopolski. Wchodzimy dalej. To miejsce strasznej grozy, ale jak trzeba, to trzeba. Naszym celem jest pewne specjalistyczne, że tak powiem, pomieszczenie. Tu wszędzie w tych pomieszczeniach byli więzieni ludzie. Tak, w takich warunkach. A tu mamy obraz No dobrze, a teraz pójdziemy dalej, bo chcemy pokazać tak. To są te słynne schody, schody śmierci, po których Niemcy sobie dla żartów spuszczali, zrzucali więźniów. Dobrze, a teraz idziemy już dalej. Idziemy w kierunku pewnego pomieszczenia, o którym mało kto wie, ale my wiemy i pokażemy. Oh. I tu wieje grozą. Tu w tym pomieszczeniu wykonywano pierwsze gazowania ludzi. Tylko było tutaj. O, macie, proszę bardzo. Idziemy do tyłu. Tak to wygląda. Miejsce ponure, straszliwe. Przypominamy je tylko dlatego, żeby to zapadło komuś i serca, i w głowę, bo to już się więcej nie powtórzyło w kontekście prób wprowadzenia eutanazji na życzenie, czy mordowania dzieci, czy osób niepełnosprawnych. To już wszystko było.
Część winnych tego, tej zbrodni poniosła śmierć. Została za procesach norymberskich, około oświęcimskich, ale części się udało. Jeden z tych głównych zbrodniarzy, doktor Mengele, uciekł sprawiedliwości. No dobra, nie przedłużamy, pozdrawiamy i zapraszamy. Port Siódmy w Poznaniu, ulica Polska. Dziękuję.